Julia Żugaj na salonach, no tego się nie spodziewałem. Dlaczego ty tak rzadko bywasz na czerwonym dywanie?
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ja chyba bardziej jestem po prostu takim typem domatorki. Wolę sobie zostać w domu, coś podglądać, odpocząć. Ja też mam taki dosyć intensywny tryb życia, więc jak już mam wolny wieczór, to raczej nie rozglądam się za eventami, tylko zostaję sobie w domu, a dzisiaj dostaliśmy właśnie takie specjalne zaproszenie i w sumie stwierdziliśmy, dobra, no pójdziemy sobie zobaczyć.
Niektórzy bardzo stresują się przed takim wyjściem, jak było u ciebie?
Nie, u mnie to już jest takie raczej e, swobodnie, no bo co mnie tutaj może spotkać? No jest ścianka, są wywiady, to są rzeczy, które ja generalnie już robię na co dzień tak naprawdę, więc nie, nie raczej mnie nie stresuje. Bardziej mnie stresuje, e, że na przykład spotkam kogoś, kogo bym nie chciała i tak wiesz, na przykład jak się wtedy zachować albo coś, no to, to, to mnie by stresowało, ale na razie same e, znajome i przyjazne twarze.
A ile jest osób na czarnej liście u ciebie?
Niedużo, ja tak generalnie nie lubię skreślać też ludzi tak całkowicie, więc to są tylko gdzieś obawy w mojej głowie. Pewnie jakbym spotkała taką osobę, z którą nawet gdzieś tam kiedyś mieliśmy jakieś spięcie albo coś, to po chwili rozmowy byśmy tak stwierdzili, a dobra, dawno temu, nieprawda. E, więc ja generalnie staram się te, nie kancelować ludzi, o, ja w ogóle nie lubię tej kultury.
No dobra, ale jeżeli miałabyś tak sobie podliczyć ludzi na czarnej liście na chwilę obecną, to ilu ich tam jest?
O Boziu, no kilku pewnie, na, na, szczerze mówiąc...
Powyżej dziesięciu czy poniżej dziesięciu?
Nie, na pewno poniżej, bo szczerze mówiąc teraz nawet jak o tym myślę, to żadna osoba mi nie wpada do głowy. Eee, która, jakiś influencer... Nie, no nie, no na pewno poniżej e, dziesięciu. To bardziej jest tak, że jak już kogoś spotykasz i na przykład kiedyś z tym kimś współpracowałeś i coś tam poszło nie tak, e, no to wtedy jakby się zaczynam stresować, ale żeby mieć taką osobą, osobę, z którą na przykład nigdy w życiu nie porozmawiam, to, to raczej nie mam takich osób.
Julia, coraz częściej bywasz w telewizji polskiej. Czy ty masz z tyłu głowy gdzieś swój program albo chęć wejścia w to środowisko, żeby częściej się tam pojawiać? Jak to u ciebie jest?
Ja bym bardzo chciała się gdzieś tak zadomowić w telewizji, e, dlatego że uważam, że to jest e, sposób na dotarcie do nowej publiczności. Ja uważam, że jednak telewizję oglądają głównie starsze osoby i to nie starsze typu młodzi dorośli, <laughs> tylko starsze typu tacy na przykład nasze, nasi rodzice, nasi dziadkowie. E, I dla mnie to jest bardzo ważne, dlatego żeby też zacieśnić ym, więź z moimi widzami, bo ja sama wiem, jak to wyglądało u mnie w domu, jak y, lata temu Jaś Dąbrowski e, prowadził The Voice Kids, w sensie był tam prowadzącym i moja babcia jakby poznała go przez to i potem jak moja siostra młodsza chciała jechać na jego obóz, to babcia była tak, o Jasiek, super chłopak, jedź kochana. I po prostu wiem, że to jest y, taki super sposób na to, żeby też na przykład rodziny moich y, żugajek mogły mnie poznać.
Ja to widzę cię w programie Taniec z Gwiazdami. Co ty na to?
Ja bardzo w ogóle chciałam być w Tańcu z Gwiazdami.
Gdzieś tam nawet byłam na pierwszym treningu z Jackiem Jeszke. Nie udało się to w zeszłym roku ze względu na też moją trasę koncertową. Nie wiem, czy teraz są planowane kolejne edycje, ale jeśli byłaby taka propozycja, to na pewno bym się zastanowiła, chociaż mam gdzieś z tyłu głowy to, że to są jednak trzy miesiące wyjęte z życia, a u mnie aktualnie jest taki pęd tego wszystkiego, że nie wiem, czy bym po prostu mogła sobie na to pozwolić.
Czyli ty przedwstępnie miałaś być uczestniczką, że już robiłaś jakieś tam podchody do tego, żeby tańczyć w programie.
W sensie bardzo chciałam po prostu, gdzieś tam starałam się poznawać ludzi z tego środowiska, właśnie poznałam Jacka.
Mhm. A dostałaś jakąś taką wstępną propozycję od nich?
Bardziej to ja się starałam o tą e, propozycję i po prostu tam poznałam na przykład producentki, które gdzieś tam próbowały mnie wcisnąć na listy, no koniec końców po prostu się nie udało.
No to teraz będzie na jesień Taniec z Gwiazdami, więc znowu możesz włączyć swoje te wszystkie kontakty.
No właśnie, teraz pytanie, czy bym chciała, nie? No bo jeśli dostanę taką propozycję już teraz gdzieś tam z góry, no to, to się zastanowię, no ale teraz właśnie w zeszłym roku to jeszcze było tak, że się aż tyle nie działo, a w tym roku już, no po prostu nie wiem, czy bym mogła sobie pozwolić na te trzy miesiące wyłączenia się z mojej takiej normalnej pracy.
No dobra, ale w czym problem? Żebyś nie nagrywała, nie miałabyś regularności, czy o co chodzi?
No tak, na przykład na YouTubie, na przykład...
No ale byłabyś w telewizji wtedy, więc no nie tu, to tu.
No tak, ale to jest, nie, nie chciałabym zaniedbywać też jakby swoich stałych widzów, nie? Na przykład nie chciałabym rezygnować z YouTube'a ze względu na, znaczy poświęcać, o, YouTube'a e, za, za ten Taniec z Gwiazdami, albo na przykład, wiesz, gdzieś tam na e, wrzesień, październik, listopad planuję, e, mam nadzieję, <laughs> premierę mojej książki, więc dużo też eventów związanych z tym. No chciałabym też, e, myślę, nad drugą płytą, więc też to gdzieś trzeba upchać w tym roku i po prostu robi się tego tak gęsto, że z dużej ilości rzeczy musiałabym zrezygnować.
Ostatnio film na YouTubie, gdzie robiliście test piesków, rywalizację piesków, wzbudził dość duże kontrowersje i ludzie twierdzą, że Monika oszukiwała, że pomagała swojemu pieskowi. Czy ty kojarzysz sytuację?
<laughs> Nie, nie kojarzę, ale to jest to, co ja powiedziałam, że ona oszukiwała, bo wcześniej dawała pieskowi już tą zabawkę? O to chodzi?
Nie, chodziło o puszkę, która była otwarta.
A to nawet nie mam pojęcia, ale nie, Monia nie oszukiwała.
Bo wczoraj Monia się w ogóle z tego tłumaczyła na swoim Instagramie i teraz będzie szukała surówki, żeby pokazać widzom, że, że nie oszukiwała.
Naprawdę?
Tak, bo zarzucali jej, że nieuczciwie grała.
O kurczę, to ja nie wiedziałam w ogóle, że coś takiego się wydarzyło. Jakoś musiałam prze, przeskipnąć tą e, storkę. Nie, no ale ja w ogóle nie zarzucam też, żeby nie było nic Moni, że ona oszukiwała. To też, wiesz, był taki odcinek dla, dla zabawy po prostu, więc ja bym tam nie doszukiwała się aż takich głębokich rzeczy.
Czyli ty jako główna zainteresowana nie, nie czujesz się oszukana i nie jest ci źle na e, sercu.
Nie, tym bardziej, że o nic nie grałyśmy. Jakbyśmy jeszcze grały o jakieś pieniądze, to bym się wtedy zastanowiła, czy to by było fair, ale nie, no to była czysta zabawa po prostu.
Jaki masz stosunek do tekstu, czy masz kontakt z Julią Żugaj?
Mam spory dystans do tego, w sensie on mnie bawi. Może W pewnych momentach, na przykład jak byłam na obozie swoim, gdzie byliśmy w hotelu z żugajkami i przyjechał drugi obóz, jakiś tam chyba sporty walki to były czy coś takiego i po prostu wiesz, za każdym razem jak wychodzisz z pokoju, to słyszysz, czy masz kontakt z Julią Żugaj. No to wtedy to odrobinę było męczące, ale generalnie te wszystkie takie e, memy, e, czy właśnie takie filmiki nagrywane pod to bardzo mnie śmieszą i, i to jest, wiesz, bardzo pozytywny mem też, bo jest w tym moje imię i nazwisko i wszyscy już mnie znają.
A jak to się stało, że ty stworzyłaś tak zgrany fanbase?
Wiesz co, wydaje mi się, że po prostu ich doceniałam. Ja, ja przez to, że zawsze wszystko dostawałam na tacy, bo za, wybiłam się w ogóle przez moją siostrę, później dużo pomógł Maciek, później e, Team X, to jakby e, chyba nauczyłam się po prostu doceniać to, że, że, że po prostu dostałam tą szansę, więc chcę ją wykorzystać na sto procent.
No, my to wiemy wszystko, my to wszystko wiemy.
Marzyłam gdzieś tam o tym, żeby móc y, robić to, co robię teraz, więc staram się to na maksa doceniać, a nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie moi widzowie. I to oni są jakby pionem całej tej działalności, więc y, wydaje mi się, że to, że właśnie mówię o nich w określony sposób, że nazywam je, je żugajkami, czyli moimi widzkami, że one mogą się poczuć częścią społeczności, to je po prostu jakoś tak mocno e, zżyło. Nie był to jakiś mój plan generalnie, żeby stworzyć taki mocny fanbase. Nawet nie wiedziałam, że miałabym taką siłę, żeby stworzyć taki mocny fanbase, ale wyszło. <laughs>
Twoi widzowie często kupują produkty teamowskie, no ale nie było ciebie w szampanie, nie było ciebie w kosmetykach. Czym to jest spowodowane, że, że nie bierzesz udziału w tych takich wspólnych projektach?
Generalnie e, akurat kosmetyki i szampan e, były spowodowane nie tym, że ja się tam gdzieś chcę odłączać od teamu, bo kosmetyki ja to akurat miałam zakaz e, konkurencji, e, przez, bo ja jestem ambasadorką Maybelline, e, a szampan po prostu nie chciałam być na szampanie, nie chciałabym, nie chciałam być na butelce kojarzonej z alkoholem, jakby taka moja moralność i odpowiedzialność gdzieś tam mi podpowiadała, że może nie jest to najlepszy pomysł, żeby uczyć dzieciaki od dziecka, że jest potrzebna butelka na stole, żeby móc się bawić.
Mhm.
E, ale no oczywiście był to szampan bezalkoholowy, więc nic złego. Ja po prostu mia- miałam takie zdanie. E, więc tak wyszło po prostu, że mnie na tych dwóch produktach nie było, ale faktycznie gdzieś tam e, zaczynam odczuwać, że cała ta taka wizja teamu i, i tego projektu jest coraz dalej ode mnie i tak naprawdę chyba od wszystkich, no bo tak naprawdę nie istnieje już żaden Team X. Team X trzy się zakończył, my y, jako członkowie Teamu X dwa już dawno, dawno nie współpracujemy, nie nagrywamy razem filmów, e, gdzieś tam sporadycznie tylko się spotykamy, więc tak naprawdę to jest twór e, czysto taki no, abstrakcyjny, on nie istnieje jakby fizycznie, nie? My nie, nie mieszkamy już w tym domu, jednym domu, wszyscy razem.
Więc tak fizycznie nie czuję przynależności do tego. Oczywiście jestem bardzo wdzięczna za tą szansę i to był wspaniały rok, ale gdzieś chyba po prostu chciałabym teraz postawić na siebie.
A w związku z tym wyprowadzacie się?
Tak, no generalnie musimy się teraz już wszyscy wyprowadzić z domu X, dlatego że tam się będą zaczynać e, różne atrakcje, że tak powiem. Na przykład e, można sobie zorganizować urodziny w domu X e, i no na pewno jakby się już działy te eventy, to nie chciałabym być w środku tego domu, no bo na pewno byłoby to dla mnie niekomfortowe po prostu. E, więc szukamy e, czegoś sobie, e, aczkolwiek jest ciężko.
A do kiedy macie czas, żeby się wyprowadzić?
Generalnie to tak jest przekładane z miesiąca na miesiąc, bo już mieliśmy do końca zeszłego roku, później było, że do końca lutego, teraz się zaczął marzec, więc jest, że do końca marca, ale y, generalnie pod tym względem nasza agencja jest bardzo wyrozumiała i mówią nam, że na spokojnie znajdźcie sobie mieszkanie, z którego będziecie zadowoleni, nikt, nikt was nie wygania stąd.
A nie chcą influencerkom wynajmować.
<laughs> Tak, nie chcą.
Już gadaliśmy o tym, kiedyś mi powiedziałaś o tych żalach, że, że nie chcą, a ty szukasz tam dalej kilkupokojowego mieszkania.
Nie chcą, no.
Tam się nic nie zmieniło, że cztery pokoje, ogród, no to wszystko wiecie.
Tak, tak, tak.
Jak macie, to, to dajcie Julii Żugaj. Dziękuję bardzo.
Dzięki.